A misiu, a wiesz, że wymyślili coś takiego, że jak się weźmie kawałek jednego zwierzątka i drugiego, to może wyjść trzecie inne?
Co? Mm, no tak, ale musi być samczyk i samiczka, nie?
Nie, właśnie inaczej. Możesz dać na przykład włosek świni i łuskę krokodyla i wyjdzie krokoświnia. Jakiś uczony to wymyślił, mądry strasznie.
<laughs> Tak, Spielberg, Steven Spielberg, dawno temu w Parku Jurajskim.
Może i tak. I to nie tylko ze zwierzątkami, ale i z roślinkami tak jest. I ze wszystkim, co ma taki specjalny kod.
Jaki kot?
No taki na D, no. No skrót jakiś.
Yy, kot Da Vinci.
Chyba tak. I bierze się próbkę komórki z tym kodem Da Vinci i drugą i miesza się i wychodzi coś nowego.
No i co?
No i ja chcę, żebyśmy zrobili tak.
Mm, Jak co? Z nas? <laughs> To nie można po ludzku?
No i nie z nas, czegoś innego.
No ale co tutaj może mieć taki kot Da Vinci?
No jakaś roślinka albo coś ze zwierzątka.
No i misiu, tu wszystko jest ze zwierzątka albo z roślinki.
No to dawaj, na przykład to.
No i co do tego?
Eee, tu leży jakiś ogórek.
No i co teraz?
Czekamy.
Ile to potrwa jeszcze?
Czekaj, doleję trochę chytrego z dzisiaj.
Ale jazda!
O, jaki śliczny kwiatuszek!
Nie zbliżaj się, misiu, to może ugryźć.
Nie, tu jeszcze nie dojrzałe. Idę to zakopać w ogródku.
Ostrożnie!
Teraz jak przyswajalność Chela-Mag B sześć plus D trzy jest wspierana podwójnie. Oprócz zwykłego kofaktora ma też witaminę D trzy, która może poprawiać przyswajalność magnezu. Ponadto oszczędzasz. W cenie Chela-Mag B sześć plus D trzy otrzymujesz i magnez, i witaminę D.
Chela-Mag B sześć plus D trzy. Podwójna moc przyswajania magnezu. W korzystnej cenie.
Bycie numerem jeden to ciężka praca, dużo pasji i jeszcze więcej plam. Wybierz nowy Persil Premium. Doskonałe usuwanie plam, jeszcze większa czystość i świeżość nawet przez cztery tygodnie. Nowy Persil Premium. Najlepszy żel Persil. Wypróbuj też nowe kapsułki Persil Premium. Najlepsze kapsułki Persil. Zawsze trzymaj poza zasięgiem dzieci.
Okej, płyn micelarny usuwa makijaż, ale co z pozostałościami? Odkryj nową generację płynów micelarnych Nivea Micellar. zero procent pozostałości. Bez śladów po makijażu, bez tłustego filmu. Pozwól skórze oddychać. Micellar. Nowy płyn micelarny od Nivea.
Ciesz się życiem i płać mniej za to, co dobre. Kupuj w Lidlu i oszczędzaj więcej na wszystko, co sprawia Ci radość. Kup na przykład łopatkę wieprzową trzydzieści osiem procent taniej, siedem dziewięćdziesiąt pięć za kilogram. Mleko U H T trzy przecinek dwa procent marki Pilos dwadzieścia procent taniej, złoty pięćdziesiąt dziewięć za litr przy zakupie sześciu opakowań. I Coca-Colę trzydzieści jeden procent taniej, dwa trzydzieści dziewięć za litr przy zakupie dwupaku. Lidl. Więcej na radość z życia.